2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kochani, po raz setny już na tym kanale. A dzisiaj będzie film na temat tego, dlaczego przez bardzo długi czas nie wstawiam kolejnych epizodów serialu pod tytułem Błękitny Kamień. I nie, wcale nie dlatego mam niebieski kwiatek na sobie i niebieskie tło, wcale nie dlatego, po prostu miałam te rzeczy pod ręką, okej? Okej? A dlaczego już ich nie wstawiam? Ponieważ
Mój telefon ogranicza mi pamięć w telefonie i nie mogę nagrywać nawet zbyt długo.
Także za niedługo będę miała nową pamięć. Hehehe, mam kartę. Hehe. I po prostu będę już nagrywać takie dłuższe filmy. Teraz będą takie króciutkie na lajciku. I po prostu wtedy już będą się pojawiać pełne epizody, inne filmy, Q&A i możecie od razu zadawać pytanka do Q&A. I tak, właśnie tak to będzie. Także w sumie to tyle, nie? To widzimy się w sumie z jakieś, nie wiem, w następnym odcinku. Także to tyle w sumie, więc pa pa! Miłych wakacji wam życzę. Znowu.